Mecze Ligi Szkół Podstawowych w piłce ręcznej trwały blisko dwa miesiące, a udział w grze wzięło sześć drużyn reprezentujących świdnickie podstawówki. Organizatorem było jak co roku Gimnazjum numer trzy przy współpracy ze Świdnickim Klubem Piłki Ręcznej, zaś patronat honorowy nad całym przedsięwzięciem objął prezydent miasta Świdnica Wojciech Murdzek.
Liga się cieszy dużą, dużym zainteresowaniem, dużą popularnością. Obserwujemy coraz więcej uczestników, w tym roku więcej niż w roku ubiegłym i mamy nadzieję, że w przyszłych latach będzie chętnych do, do udziału w lidze, w tych zawodach jeszcze więcej uczestników. Liga popularyzuje taką dyscyplinę sportu, jaką jest piłka ręczna wśród młodzieży. Poza tym uczy gry zespołowej, uczy takiej wspólnej walki na boisku, no i przede wszystkim gry fair play.
Ostatnia rozgrywka między drużynami rozpoczęła się około godziny dziewiątej, a tuż po niej nastąpiło uroczyste ogłoszenie wyników i wręczenie nagród zwycięzcom. Ostatecznie zwyciężyła drużyna ze szkoły podstawowej numer osiem. Wyróżniono również czternastu najzdolniejszych chłopców, którzy otrzymali certyfikaty zwalniające z testów sprawnościowych przy przyjęciach do klasy sportowej.
Tak, bardzo się cieszymy i po prostu nie spodziewaliśmy się tego, że no, uda nam się zajść tak wysoko.
W tym roku taki wyrównany poziom, bo te trzy pierwsze szkoły, które zajęły pierwsze trzy miejsca, to były takie widać, że naprawdę dobre szkoły, bo w tamtym roku była jednak duża przepaść, a widać, że co roku jest coraz wyższy poziom.
Jak podkreślają organizatorzy, głównym celem tego typu spotkań jest popularyzacja piłki ręcznej wśród młodych ludzi, zaś na szczególną uwagę zasługuje fakt, iż Liga Szkół Podstawowych w Piłce Ręcznej to jedyna liga szkół podstawowych w grach zespołowych działająca na terenie miasta.